Hej, hej, witam się z Wami w dzisiejszym dniu. Witamy się razem z Tomkiem, który robi coś na komputerze. I tak, chciałabym się z Wami oczywiście przywitać i powiedzieć Wam, co dzisiaj będziemy działać. Słuchajcie, dzisiaj będziemy niewiele działać, <laughs> ale umówiliśmy się ze naszymi znajomymi, Patrycją i Damianem, do Enzo, także Was tam zabiorę. Znaczy pewnie nie będę tam jakoś nagrywać, ale Wam pokażę, jak pyszne jedzonko tam wygląda. Znaczy to jest takie śniadanie, ale ono jest serwowane do 18, więc wiecie, my tam chodzimy w różnych porach dnia. Dzisiaj akurat umówiliśmy się na godzinę 13. Teraz jestem w trakcie robienia prania, więc mam nadzieję, że jeszcze zdążę je wywiesić przed naszym wyjściem. I plany są takie, że w sumie dzisiaj jest bardzo ładna pogoda, więc umówiliśmy się z nimi, potem może jakiś spacer, potem musimy zajechać w kilka miejsc, no i tak pewnie cały nasz dzień dzisiaj minie. I postanowiłam też, że się do Was też odezwę, no i od razu nagramy vloga. Tomek już je śniadanie, ja będę sobie zaraz wciągać, bo zrobiłam sobie cukinię z mozzarellą. Cukinię przywiozłam z domu, któregoś tam na którymś vlogu Wam pokazywałam, że przywiozłam cukinię, także muszę ją zużyć, bo boję się, że mi się zepsuje, także zaraz ją wyciągnę z piekarnika, bo ja sobie to wszystko w piekarniku zapiekam. No i tak, także witam Was bardzo gorąco i serdecznie na moim kanale. O, i tak wygląda śniadanko. Tutaj mamy przypieczoną mozzarellę na cukinii. I tak wygląda moje dzisiejsze śniadanie. Już nie dodawałam żadnych tutaj ani przypraw, ani pieprzu, bo stwierdziłam, że zjem po prostu samą cukinię i mozzarellę, także tak wygląda. Ja ogólnie bardzo lubię, jak jest przypieczone, ale nie chciałam też spalić, więc tak wygląda śniadanko. Tomkowi wszedł kask.
Tak, zobaczymy, jak będzie wyglądał. Czy będzie pasował w ogóle.
No. To pokaż, co tutaj mamy. To jest ze strony jakiej? Moto, tak?
Motomoda.
Motomoda.
W najlepszej cenie był.
Jakaś promocja była, tak?
Tak, w dużej promocji.
O kurde, ale lśni. <laughs> Wiesz co? O, i tutaj Tomek sobie zamówił nowy kask, a tamten kask będzie dla mnie. Stary.
Nie, no tobie też nowy kupimy.
Zobaczymy, jak ci ten, jak na...
Powinien być cichy i o to mi głównie chodziło, tak? No i tu chyba się podnosi, zaraz zobaczmy. No właśnie.
Wow.
Jest podnoszony.
Ej, spoko to wygląda. W ogóle cały ten podbródek się podnosi.
Tak.
No fajnie wygląda. Tak wizualnie, ciekawe jak tego...
Mhm.
A w testach on dobrze wypadał, tak?
Tak, dobrze padał. Cichutki, bezpieczny.
Ej, no ogólnie to fajnie wygląda.
Taki welur w środku.
A dobry będzie na ciebie? Ty patrzyłeś wymiary centymetrowo, tak?
No, wymiary centymetrowo po obwodzie głowy.
A chcesz przymierzyć?
Tak, przymierzymy zaraz. Przy włożeniu myślę, że będzie idealny.
Ale powiem Ci, trochę wygląda taki, jak masz podniesiony, to wygląda na taki, jakbyś na skuter miał. Kask. Nie no, okej wygląda, tak?
Myślę, że
Że w porządku.
tak, że idealnie jest.
Czyli nie będziesz wymieniał na inny rozmiar.
Myślę, że nie.
I tak, nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale ostatnio właśnie w Biedronce, dla mnie to jest na przykład nowość, bo ja tego wcześniej nie widziałam, nie wiem od kiedy to jest. Ja to kupiłam wczoraj. Jest to czekolada z Magnetika, czekolada mleczna bez dodatku cukrów. I ona ma 90 gramów, kosztuje 2,99. Może tutaj na wstępie tylko zaznaczę, że ja często kupowałam czekolady bez cukru i często płaciłam za nie 6-7 zł. 5, 6, 7, w zależności czy była jakaś promocja, czy nie było. Ta czekolada kosztuje 3 zł. To jest pierwszy bardzo wielki plus, który warto tutaj polecić. No i jest dostępna w Biedronce. Czyli w sklepie takim, który jest ogólno często dostępny. Tu już jak widzicie jest zjedzony kawałek. Ja to pewnie zjem całą tą czekoladę dzisiaj, ale dobra. Chciałam Wam zwrócić uwagę tutaj na super skład, bo zobaczcie. Substancja słodząca maltitole, tłuszcz kakaowy, mleko w proszku pełne, serwatka w proszku z mleka, miazga kakaowa, substancja słodząca glikozydy stewiołowe, emulgator, ekstrakt z wanilii, masa kakaowa minimum 36%. No słuchajcie, no skład jest naprawdę bez jakiegokolwiek żadnego zarzutu. W 100 gramach mamy 551 kalorii, czyli licząc na czekoladę to jest tam 500 kalorii pi razy oko. I naprawdę powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o smak, to jest najlepsza czekolada, naprawdę, którą dotychczas jadłam, jeżeli chodzi o czekoladę mleczną bez dodatku cukrów. Naprawdę, ona dla mnie nie różni się praktycznie w ogóle. Wiadomo, że wiecie, no jest jednak ta odrobinka taka różnicy, ale ja porównuję po prostu tą czekoladę w porównaniu do innych czekolad bez cukru, jeżeli chodzi o tą wersję mleczną. I jest jeszcze czekolada gorzka, też bez cukru, też z Magnetika i też w Biedronce. Słuchajcie, za 3 zł, dwa razy taniej, super skład, super smak. Ja myślę, że mam nadzieję, że zostawią to w stałej ofercie, bo na pewno będę często kupować i Wam serdecznie polecam, żebyście spróbowali. Jak widzicie, ja już tu wciągnęłam, ale powiem Wam, że i pachnie cudownie, i smakuje cudownie. Musicie mi zaufać, kupcie jedną na spróbunek i napiszcie, jeżeli Wam się uda kupić, czy Wam smakowała, bo jestem bardzo ciekawa. Tu jeszcze wracając ze spaceru, słuchajcie, stała pani z różnymi warzywami i kupiłam, jak widzicie, kilka czerwonych papryk. Jest tutaj ponad kilogram, także będzie do kanapek albo tak nawet na sucho pochrupać, bo ja tak lubię. Ostatnio, słuchajcie, zrobiłam sobie również porządek tutaj na tym parapecie konkretnym. Jeszcze planuję to gdzieś wystawić te dwie, że tak powiem, doniczki, ale to jeszcze myślę, gdzie to ulokować. Ale słuchajcie, zrobiłam porządek z tymi kwiatkami, bo tutaj nie wiem, nie pamiętacie pewnie, tutaj stała taka drewniana, jeszcze mokre kurczę, bo wycierałam. Tu stała taka drewniana jakby szafeczka, ale ona była już w tak tragicznym stanie, że ona poszła do śmietnika. I ten kwiatek był w takiej malutkiej doniczce jak o ta i przesadziłam go do większej. I miałam zamiar też przesadzić drugi kwiatek właśnie, bo miałam dwa takie, <laughs> ale tamten już się nie nadawał kompletnie, niestety za późno się obejrzałam i całkowicie mi kaputnął. Także ta doniczka czeka jeszcze na swoją kolej, zobaczymy, na pewno okazja jakaś będzie. A tutaj, tak jak mówię, te dwa wazoniki mam z Biedronki, zresztą te kwiatki też dwa. I ja po prostu sobie tutaj tak wstawiłam, bo mało <laughs> miejsca mam i ten kwiatek wcześniej był właśnie w jednej z doniczek tych, w drugiej był drugi, ale mówię, jeden niestety nie przeżył. No i jeszcze co chciałam Wam pokazać? Chciałam Wam pokazać tulipany, które ostatnio kupiłam. Słuchajcie, to są sztuczne tulipany, ale są tak piękne. No, powiem Wam, że z daleka to w ogóle nie wyglądają jak sztuczne. Ja je kupiłam to jest sklep w Kauflandzie na Kraśnickich, to jest ulica Zwycięska dokładnie. Były różne kolory, były fioletowe, czerwone, naprawdę tam kilka rodzajów było. Zresztą różne też były kwiaty, bo nie tylko tulipany, ale były też jakieś goździki, jakieś różyczki i tak dalej, ale mi się spodobały właśnie te konkretne tulipany. Stwierdziłam, że do naszych fioletowych ścian będą pasować no takie delikatne bardziej kolory. Nie chciałam ciemnych, chciałam jasne, bo żeby to tak trochę, wiecie, rozświetlało. Ja tutaj wcześniej miałam postawione takie zasuszone jakby gałązki, wiecie, takie leśne rzeczy ze spaceru, ale one już zaczęły się strasznie obsypywać, więc je też po prostu wyrzuciłam. I mimo tego, że są sztuczne te kwiatki i Tomek na przykład nienawidzi sztucznych kwiatków, ja też nie przypadam, to te naprawdę bardzo fajnie się prezentują. Tak jak Wam mówiłam, tutaj są trzy bukiety po 7,50, więc myślę, że cena 22,50 za taki bukiet jest w porządku. A naprawdę bardzo fajnie się prezentuje i tak jak mówię, zobaczcie, nawet nie wygląda to aż tak bardzo, wiecie, tragicznie, bo niektóre sztuczne kwiaty mają to w sobie, że no taką chińszczyzną trącają, no nie? A tutaj naprawdę te mogę Wam polecić. Jeżeli jesteście z Lublina i szukacie sztucznych kwiatków, to polecam właśnie Wam ten sklep 1001 drobiazgów w Kauflandzie. Znaczy to jest teraz Kaufland, wcześniej to było Tesco. A tam Orkana, Zwycięska, te, że tak powiem, te tereny. No, także tak się prezentuje teraz mój balkon, parapet. Mój parapet i na stole właśnie stoją te kwiatki.
Dzisiaj mamy jakiś tutaj targ staroci. Na targu tutaj, znaczy na parkingu przy samym zamku. Tam mamy zamek. Ale my nic nie potrzebujemy z Tomkiem. Ale jak ktoś lubi takie rzeczy, to na pewno fajna sprawa. Przekąskę sobie teraz zrobiłam wieczorem takie aladanie. Oczywiście się śmieję, bo tutaj mamy tylko borówkę i orzechy laskowe. Ja sobie teraz to zjem do jakiegoś filmu. Dzisiejszy vlog to w sumie w dzisiejszym vlogu trochę jedzenia będzie, więc taki trochę foodbook wyszedł w tym vlogu, ale to nic. W każdym razie tak wygląda mój taki podwieczorek. Borówki, czyli owoc, który po prostu uwielbiam. Hej, ja się z Wami chciałam już pożegnać, bo idę spać. Już mamy godzinę bardzo późną. Tylko ktoś musi wyłączyć lampkę jeszcze. I co? Bardzo bym chciała Wam podziękować za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że dzień ze mną Wam się spodobał. Ja jestem mega zmęczona, powiem Wam szczerze, że już marzę, żeby tylko pójść spać. Już mamy godzinę praktycznie po północy jakoś, nie? Po północy, więc już myślę, że najwyższa pora, żeby zakończyć tego vloga i żeby też już pójść spać i zyskać siły na jutrzejszy dzień. Dajcie znać, jak Wam minął dzień i jakie macie plany na jutro. Buziaki dla Was, trzymajcie się. Zachęcam Was oczywiście jeszcze raz do komentowania filmików, no bo tak jak wcześniej Wam mówiłam, to jeszcze Wam tylko przypomnę, że co 4 filmiki jako piąty będzie ukazywał się filmik, w którym szybkie zrobimy losowanie dwóch osób, do których trafi jakiś drobny upominek ode mnie. Więc myślę, że warto i mam nadzieję, że taka wspólna trochę zabawa Wam się też podoba, bo można coś zawsze drobnego wygrać za, że tak powiem, niewielki wysiłek. <laughs> Buziaki dla Was, pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Pa, pa, trzymajcie się.